Hej, z tej strony BrewQ, witam was już w kolejnym odcinku z zbierania jajek. Dziś jesteśmy w Bad Business czy coś takiego. I niestety jesteśmy w najgorszej grze, jaka jest ever, bo ja nie umiem w ogóle strzelać. A jeszcze wliczając do te... Aha, to są moi. Dobra, nieważne. Biłem swoich w ogóle. Ja nie umiem w ogóle strzelać i to będzie jeden z trudniejszych eventów, więc ja nie wiem, czy ja wam dzisiaj pokażę, jak ja zdobywam to jajko. Ewentualnie sobie poza odcinkiem to zdobędę, a wy już sobie sami to zrobicie. Po prostu trzeba kogoś zabić i musi wydropić wam jajko. Ale nie, to jest strasznie trudne według mnie, bo ci, co nie umieją strzelać albo nie odróżniają swojego teama od przeciwnika, to są lekko w pupie, za przeproszeniem. A ja tak jak mówiłem, ja nie umiem strzelać. Dobra, tutaj nic nie ma, a tu jakiś typiarz jest. Dajcie mi go zabić. Lol, dobra, zabiłem, nic niestety nie wyleciało. Może jakimś fartem na tym odcinku mi się uda zdobyć to jajko, bym się bardzo cieszył. Wow, typo, aha, to ja mam w ogóle jakieś dziwne lagi. Typa chciałem zabić, on w ogóle stał sobie w miejscu i mnie zabił, dobra. Mój internet już ma dosyć tego nagrywania i ciągłego wrzucania na YouTube'a. Ale pamiętajcie, każdy like to każde jedno życie dla mojego internetu, a każdy jeden kom to jeden do zasięgu, więc polecam. Dobra, tu jakiś typo jest. Mogę zabić go, please, zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go. No ja nie umiem strzelać. Jeszcze przeładowanie. No kurde, jakiś typo mnie inny zabił. Co jest? Dlaczego wy mi to robicie? Dajcie się wszyscy zabić. Ja chcę free kille. Jestem noobem w tą grę. Kiedyś sobie w to grałem i też nie umiałem nikogo zestrzelić. Trochę zdenerwowałem i po prostu wyszłem z tej gry. <sighs> Please. Typiarze się znikąd biorą. Ja nie mogę nikogo uderzyć. Tu jakiś typiarz jest, ja go trafić w ogóle nie mogę. No what the fuck. Please. No typie, nie ruszaj się tak, ja nie mogę się trafić w ogóle. Mam zeza jakiegoś normalnego. No nie wierzę, no jakiś typ mnie z drugiej manki zabił. A, coś czuję, że nie uda mi się zdobyć tego jajuszka na tym odcinku. Ale tak jak mówiłem, wy sobie po prostu zdobędziecie to sami, a ja już potem poza odcinkiem spróbuję to zdobyć. No chyba, że prędzej dostanę rage'a i po prostu z tego wyjdę, więc no. <laughs> Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dawajcie jajeczko. Ja chcę jajko. Nic więcej nie chcę, tylko jedno jajko na odcinku. Proszę. Dajcie mi to jajko. Tam jakiś typiarz jest. No trafiłem go dwa razy i sobie poszedł. Fajnie. Please, ja chcę go za... No czemu oni mi tak dużo HP zabierają? Lol, ja mu ile O, dobra, poleciał. I znowu nic nie poleciało, super. Bo teraz tak nie wiem, czy to się dostaje jajko, czy to jakoś dropi tutaj. A, niestety nie dropi chyba. Wow, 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 wow. Dobra, nieważne, już mnie zabił.
I znowu jestem w tym miejscu, znowu muszę biegnąć taki kawał. Why? Czemu mi to robicie? Muszę ja go trafić, nie umiem, no nie, no proszę was. Dajcie mi to jajko, ja chcę kogoś zabić, wytropić. Wow, skąd ty się tu wziąłeś? Skąd ty się tu wziąłeś? Jest! Udało się! Zdobyliśmy! Dobra, ja totalnie nie wierzyłem, że ja na tym odcinku to zdobędę. Udało się, więc to było na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, like następnego. Cześć!